Jest godzina siedemnasta czterdzieści pięć. O czwartej rano wyjeżdżamy z Saigonu. Dlaczego o czwartej? Bo może jest trochę mniejszy ruch. Boję się jak chuj. Boję się. Dlatego, że nie boję się ruchu, boję się, bo nie znam się na motorze. Po prostu nic w ogóle. Na skuterze. Nic. Także jeżeli przeżyję, to będzie fajnie, może będą filmiki. A jeżeli nie, bo jeszcze go nie opanowałam. Jeździłam nim raptem pięć minut w tej z powrotem. Nie spisuję testamentu, podzielicie się jakoś. Kocham was, dzieci moje. Kurwa no. Ale nie wiem, jak to będzie, jeszcze się oglądałam filmików. Są wypadki na piasku, na plamie oleju się wy- wywalają wszyscy. Dobra. Najgorzej nie umiem opanować gazu i hamulca. Nie umiem tego opanować. Dobra, na razie. Tomka nie ma. Montuję lusterko. Żebym miała dwa, nie jedno. I tak nic nie będę w nich widzieć. Ale może się przyda, może nie. Nie wiem, nie wiem. Mam stresik. W jakimś kurwa fajnym hotelu jesteśmy, jakieś winorobaki łażą. Chuj tam. dwanaście euro za dobę. Za dwie osoby, no to nieźle. No, jak coś, to żegnajcie, moi kochani. Chyba że przeżyję. To będą filmiki. No dobra, przejechaliśmy prawie cały Saigon. Przeżyłam na razie. Tu są nasze motory. Nie wiem, czy będzie je widać, bo nie mogę kamery odwrócić. To jest mój. Tam Tomek sika. Tu widać. Tu jest Tomka. I normalnie jest Saigon, no, Saigon. Jest godzina szósta rano, wyjechaliśmy trochę wcześniej, żeby ten, żeby ominąć jak największy ruch, ale no, teraz już nam się za bardzo to nie, nie wychodzi. Ale ogólnie jest dobrze. Dajemy radę. Nie, Tomek? Wariacik.
Ona jest po prostu zajebista.
Mam jaja?
Ty!
Nara.
Nara.